Mój tata nie żyje od dziesięciu lat i wczoraj w nocy zapukał do moich drzwi. Od tygodni pada śnieg. Za każdym razem, gdy wydaje się, że ma przestać, niebo zaciąga się tą białą papierową powłoką i spada kolejna warstwa. Przestałem odśnieżać ganek po dwóch dniach. Tata zawsze bardzo dbał o odśnieżanie, więc próbowałem robić to samo, ale to było bez sensu. Czułem się jak ten grecki koleś z głazem Syzyf śnieg tylko się piętrzył. Po tym jak prawie złamałem nogę, próbując odśnieżyć podwórko, więc powiedziałem sobie, że poczekam na odwilż, ale ona nie nadeszła. Więc zostałem w środku, grzałem się, gotowałem zupę i piłem herbatę. Od dawna nie wyglądałem przez okno. Wcześniej uniosłem żaluzję, by rzucić okiem, ale zobaczyłem tylko więcej tego śniegu. Świat był cały biały. Zostawiłem żaluzję, która opadła z cichym trzaskiem. Nie wiem czemu, ale poczułem się przez to lepiej. Było późno. Nie wiedziałem, która godzina, ale na zewnątrz było ciemno. Nie ruszałem się z kanapy, by zapalić światło, więc jedynym źródłem światła był ekran telewizora. Cały dzień przeskakiwałem z kanału na kanał. Było nudno, ale przyjemnie. Właśnie oglądałem sobie twoje pięć minut Friza. Wtedy się zaczęło. Na początku cicho. Myślałem, że to śnieg uderza o szybę, ale nie. Puk, puk, puk. Ktoś stukał w okno. Zerwałem żaluzję, gotowy zrobić groźną minę, ale nikogo tam nie było. Czułem niepokój. Znowu usiadłem i wziąłem łyka herbaty. Wrócił spokój, ale nie na długo. Usłyszałem szeptanie. Niski, bezsensowny bełkot. Brzmiał, jakby ktoś po udarze próbował powiedzieć jakieś zdanie. Dźwięk był coraz głośniejszy. Brzmiało, jakby coś mówiło moje imię Michał, ale niepoprawnie. Jakby usta nie potrafiły go ułożyć. Michał. Michał, jesteś winny, Michał. Poczułem zimny ciężar w żołądku. Zamruczało, twój tata wrócił. Michał, otwórz drzwi. Zapomniałeś odśnieżyć. Odsunąłem się od drzwi. Powiedziałem, to nie mój tata. Mój tata nie żyje, to nie on. Zacząłem pić więcej. Potem słyszałem coś biegającego po ganku. Coś dużego, ciężkiego. Słyszałem, jak uderza w barierki i chichocze. Krzyknąłem, ej, przestań. Wtedy zatrzymało się. Znów bełkot Michał, jesteś winny, Michał. Stałem przy drzwiach, ręka na klamce. Nie pamiętałem, jak wstałem z kanapy. Z trudem się cofnąłem. Powiedziałem na głos, to nie mój tata. I to coś się wściekło. Zaczęło biegać, warczeć, wrzeszczeć. Przez cztery godziny słyszałem, jak krąży po ganku. Nie odważyłem się podnieść żaluzji. Siedziałem i piłem drinka. Po kilku kolejnych godzinach wszystko ucichło. Pół godziny później uchyliłem drzwi. Na ganku był śnieg. Nie głęboki, ale wystarczający, by zostawić ślady. I były tam ślady, ale tylko od rąk. Setki odcisków dłoni. Ani jednego śladu stóp. Wiem, że to coś wróci. I wiem, że tym razem może powie coś innego. Ale najgorsze jest to, że za pierwszym razem prawie otworzyłem mu drzwi.